No, nie, no dawaj na parę chyba.
Nie, nie, nie. Może nie.
<laughs> No dobra. A to zapraszamy kogoś jeszcze?
No spoko, to napiszę na grupie.
Dobra. By the way, zrobiłem sobie OBS-ika i ustawiłem i poczekam jeszcze 24 godziny, muszę jeszcze poczekać i będę mógł streamować.
O! To spoko w sumie.
Więc nawet git. No, nawet git.
<laughs> No nie, Maciek znowu z tym samym tekstem wbija. Elwina, oglądam Freeza.
A ja widzę na twoim ekranie, że masz włączone, a u mnie jest wyłączony XD.
<laughs> No i nic.
Boksiki? Boksy boksunie?
Nie. Nie, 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 nie. <laughs> Nie no, dawaj boksy. Chociaż sobie zobaczmy. Nie, chodź. 50-levelowy farmer Detran.
A czy ty możesz?
<laughs>
Nie. Rysiu, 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 Rysiu.
No.
Rysiu. Nie.
O, random box fights.
Nie.
Idziemy na... Chodź, za mną.
Dobra, idę za tobą. Ale wiesz, że ja tam nie wejdę.
<laughs> Wejdziesz, wejdziesz.
Nie, ja tam nie wchodzę, ja wyjdę z live'a.
Krzysiu, no to jest łatwiusie. Widzę już tutaj. To jest serio łatwiusie.
Ja wyjdę z live'a.
Krzysiu, no. No Krzysiu, no.
Nie, nie, ja wyjdę z live'a.
No to chociaż 10 minut to zagrajmy.
<laughs> O nie. A ja nie wiem, jak wrócić, bo skoczyłem z zjeżdżalni przez... O, dobra. No niech będzie. Ale ja się znam. Rysiu, ale ty jeszcze nie zacząłeś, by the way.
No wiem, bo ja czekałem na ciebie. Krzysiu, Krzysiu, sprint do siebie.
O, i ja się bez... Co? Haha, łatwy detran.
<laughs> Piękne.
Łatwy detran, by the way.
No jakbyś widział wtedy na live'ie, to było serio. Autosprint, autosprint. Nie no, ping, ping, 9 pingu, 21, żółty X.
A ja dalej widzę twój ten. A nie, bo mi nie twojego <laughs> live'a, tylko odcinek!
A.
Ja nie mam twojego live'a, tylko twój odcinek.
Serio? Dzięki, Maciek.
Zaczekaj, przyłączę do twojego live'a.
A, nie skoczyło mi.
Jeśli ci się nudzi, wchodź na live. XD, a to nie jest live.
Powinienem to nazwać kwarantanna raz, dwa, trzy. Krzysio ma koronawirusa.
Dokładnie. Ej, no XD nie wchodzi. Nie wchodzi mi jakoś.
S Salamusy za pierwszym razem.
A masz jednego oglądającego? Nie.
Dwóch.
Co? Jak? Jezus. Rysiu.
Krzysiu, ogólnie cel na dzisiaj to jest zrobienie 3 winów.
Zrobienie 3 winów?
No.
To czemu zaprosiłeś do tego odcinka mnie?
<laughs> Bo jesteś największym tryhardem. Oprócz Wojtka.
No. Nie, w sensie ja głównie gram w FIFA.
A jest. Tak, tak.
Ale prawie zgadłeś, no. Prawie zgadłeś.
Prawie. To już blisko.
No. I wiesz, co mi się udało załatwić?
No.
Będę reperował wiertarę.
Co będziesz robił? Dobrze się czujesz?
Reperował wiertarę. No Rysiu, no.
Czyli?
No. Co to jest wiertara, powiedz mi?
No wiertara to jest wiertarka taka, o. O, jestem. Essa lamusy. A ja głównie gram nie w Fortnite.
A ja myślałem, że to w moim laptopie.
Wiertara w laptopie? Będziesz wiercił laptopa? Co?
Ja już wierciłem laptopa mojego.
Krzysiu, dobrze się czujesz? Kurde, nie skoczyło mi.
No, żeby oczyścić wentylator.
A, no chyba, że tak.
Jezus Maria.
No chyba, że tak. Ty też tu jesteś? O nie! O nie, nie skoczyło mi. Drugi raz. To co? Dajemy temu Detranowi jeszcze tak z pół godzinki. No nie skacze mi!
Nie, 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 nie. Było dziś... Jezus Maria.
Ej, no, mówię <laughs> dokładnie. Ej, Krzysiu, ale
Dokładnie. Wiertarki, nie wiatraki.
Krzysiu, ty mówiłeś o wiertarce, ale wiertarka to była taka broń w Fortnite. Wiesz, o co chodzi.
No wiem, wiem, ale ona jest kozacka. To była chyba najszybsza broń. Czy P90 było szybsze?
Tak, nie, P90 było wolniejsze. Teraz najszybszą bronią jest...
Easy, easy z tobą, lamusie. I co teraz? 20 raz przechodzisz Detrana, a ja szósty i tak jestem przed tobą.
Nie. Ej, no nie skacze mi! Możesz to zobaczyć na live'ie. Zrobiłem... Tak.
Dobra, dobra, patrzę, ja właśnie patrzę. Dobra, tu jesteś, tu jesteś, no i nie skoczyłeś.
Znowu mi nie skacze.
No.
<laughs> O, 4 osoby, proszę napisać coś na czacie. Dziękuję.
Mów wiatraki kręcą.
Powinienem odinstalować tę grę na 100%. Ja nie wierzę.
Rysiu, ty dalej na tym poziomie?
Krzysiu, a możesz? A możesz? Krzysiu, poznałem twoją prawdę. Ty tak naprawdę mówisz, że nie przechodziłeś detranów, a tak naprawdę całe życie masz na kreatywnym.
Na boksach dokładniej. A i tak jestem w to głównym. <laughs> By the way.
<laughs> To może boksy?
Co tu zrobić?
To jest 50 poziomów.
Thank you.
Co jest? Nie ruszyłem postacią.
Ja nie wiem, co tu zrobić, bez kitu.
To się cofnij do mnie.
Ej, bez kitu, ja się zaraz do ciebie cofnę.
<laughs> Tak, chyba na live'a.
Co, ja mam tu zeskoczyć?
Essa za pierwszym.
No nie, no nie mam tu zeskoczyć. Co za gówno.
Gdzie ja mam w sumie tam skoczyć, Krzysiu? U mnie. Na bounce pada i na tego. I na odbijacza jakby.
Tak, no.
Robię tak, tak.
Ci co chodzi.
A, nie udało się. I teraz jeszcze gorzej skoczyłem, a dalej to.
Poczekam na ciebie i pokażę ci, co jest źle. Musisz najpierw na płotek, a potem jak najdalej.
Właśnie zrobiłem tak i...